Ja chciałbym Wam przedstawić program, który został, to rewolucyjny program fitness, który został opracowany już jakiś czas temu w Stanach Zjednoczonych, w zasadzie w Kanadzie, to zaczęło się w Kanadzie, według którego wystarczy ćwiczyć tylko trzy razy w tygodniu po siedem minut, żeby odchudzić się, nabrać kondycji, zbudować świetną sylwetkę. I wiem, wiem jak to brzmi, doskonale to rozumiem, bo sam dwa lata temu, kiedy o tym słyszałem, bo w marcu dwa tysiące jedenastego ten program debiutował w internecie, kiedy słyszałem o tym dwa lata temu, to sam pomyślałem sobie, że to musi być jakaś ściema, a ja wtedy byłem zajęty czymś innym i dlatego nie w ogóle nie zwróciłem uwagi na, ten, na tą propozycję. Natomiast no to akurat dokładnie to startowało w marcu dwa tysiące jedenastego, kiedy ja zaczynałem inny projekt, w związku z tym pomyślałem też sobie, że to, to nie może być prawda i w ogóle przeszedłem na to do porządku dziennego. Głupi byłem wtedy, dlatego że teraz, kilka miesięcy temu, kiedy się temu przypatrywałem, doszedłem do wniosku, że jest to genialne. Otóż siedmiominutowy trening to jest de facto program fitness dla każdego, bo geniusz tego programu polega na tym, że każdy może to robić, bo nawet najbardziej zajęta osoba, która pracuje po dziesięć dwanaście godzin dziennie, może znaleźć siedem minut, trzy razy w tygodniu, żeby poćwiczyć. Większym, największym taką przeszkodą, która powstrzymuje wiele osób przed tym, żeby za, za, zająć się sobą i zatroszczyć się o siebie, to jest fakt, że to długo trwa i ludzie nie mają czasu chodzić na siłownię, nie mają czasu na ćwiczenia. Jest to irytujące, jeżeli trzeba czterdzieści pięć, sześćdziesiąt minut, czy nawet więcej, czy dziewięćdziesiąt minut poświęcić na ćwiczenia, kiedy nie mamy na to czasu. W związku z tym wylewamy dziecko z kąpielą, bo albo sześćdziesiąt minut, albo dziewięćdziesiąt minut, albo nic. Teraz prezentujemy program, który dokładnie sprawdza się, bo jest oparty na takich dwóch elementach treningu siłowym. I teraz pierwszy element to jest duża intensywność i drugi to jest bardzo krótki czas trwania ćwiczenia. I ta metoda, wbrew pozorom, jest oparta na silnych naukowych podstawach, które potwierdzają, że zbudowanie czy zwiększenie masy mięśniowej, to nie chodzi absolutnie o, o kulturystykę, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Jest to program, który jest poświęcony temu, aby zwiększyć masę mięśniową. I to prowadzi do większego spalania kalorii w naszym organizmie, a co za tym idzie, ma efekt odchudzający, wyszczuplający, no poprawiający sylwetkę, czyli i sylwetka, i odchudzanie, jednocześnie oczywiście poprawa z kondycji, no bo to jest jakby efekt uboczny. Dlaczego należy budować mięśnie? Ja tego nie wiedziałem, mimo że mam już swoje lata. Dopiero trzy miesiące temu ktoś mi powiedział, że każdy nowy kilogram mięśni zużywa dodatkowo od sześćdziesięciu do stu kalorii dziennie. To znaczy, że jeżeli byś zbudował swoją, zwiększył swoją masę mięśniową o trzy kilo, to mógłbyś spożywać trzysta kalorii więcej w ciągu dnia i one byłyby zużywane, one byłyby wydatkowane na, w taki sposób, jaki powinny być. Jak to się dzieje? Otóż tkanka mięśniowa zawiera takie enzymy, które przyspieszają spalanie tłuszczu. Ponadto mięśnie potrzebują więcej energii niż tkanka tłuszczowa, nie tylko w czasie pracy, ale również wtedy, kiedy odpoczywamy. W związku z tym jest nawet coś takiego jak właśnie taki okres spoczynkowy, w czasie którym również spalamy, spalamy kalorie. Także jeżeli mamy większą masę mięśniową, to proces spalania kalorii trwa nieustannie, więcej energii potrzebujemy, więc więcej kalorii spalamy, przebiega to szybciej, a im większa jest masa mięśni, tym szybciej ten proces się odbywa, czyli zwiększa się, przyspiesza się nasz metabolizm. Co, co to dokładnie oznacza? Otóż oznacza to, że osoby o większej masie mięśniowej, czy o dużej masie mięśniowej mają większy poziom metabolizmu, wyższy niż ludzie o mniejszej masie mięśniowej, ale ważący tyle samo. I to jest między innymi klucz do odchudzania bez efektu jojo, bez diety. Bez, jak, jak zauważyliście, nie powiedziałem jeszcze ani jednego słowa na temat diety. Otóż dieta jest zawsze wskazana i pewnego rodzaju ograniczenie na przykład spożycia masła czy, czy tłuszczów jest oczywiście wskazane, ale nie jest na tym etapie najważniejsze. Jeden z założycieli tego, tego twórców tej metody, z którym rozmawiałem, kiedy pytałem go, co mam robić, żeby się samemu odchudzić, powiedział mi: zapomnij o diecie, zacznij ćwiczyć. O diecie pomyślimy po miesiącu, po dwóch. I faktycznie, kiedy zaczynasz po prostu ćwiczyć, to zaczynasz czuć siłę tego, jak ten trening oddziaływuje na twój organizm. I ja w ciągu dwóch miesięcy zrzuciłem cztery kilo, w ogóle się nie odchudzając, nie zmieniając praktycznie żadnych swoich nawyków, tak? Odstawiłem tylko masło. Jedną, jedyną rzecz, jaką zrobiłem korektę w swojej diecie, to przestałem używać masła do smarowania pieczywa. Przestałem używać masła i zacząłem ćwiczyć trzy razy dziennie, trzy razy w tygodniu po siedem minut i zrzuciłem ponad cztery kilo. A w związku z tym nikt mi nie powie, że to nie działa, dlatego że sam tego nie doświadczyłem. Otóż wiele osób o tym mówi, w tej chwili wielu fachowców, że osoby, które dbają o linię, powinny zwrócić uwagę na to, aby ich trening nie tylko spalał tłuszcz, bo mamy wiele osób, które biegają po to, żeby spalić tłuszcz. To problem polega nie na tym, co się dzieje, kiedy biegasz, ale na tym, co się dzieje, kiedy nie biegasz. Tak samo trening siedmiominutowy, on nie działa wtedy, kiedy ćwiczysz, tylko działa wtedy, kiedy nie ćwiczysz. Dlatego, że budujesz mięśnie, które spalają kalorie cały czas, bo się ruszamy, posługujemy się naszymi mięśniami, prawda? W związku z tym to jest ten bardzo ważny aspekt, że przesuwamy ciężar ćwiczenia na to, co się dzieje między ćwiczeniami. I jeszcze jedna dygresja na temat mięśni, jeszcze tylko jeden slajd, bo wydaje mi się, że jest on bardzo, bardzo ważny. Otóż u osób, które nie ćwiczą od dwudziestego piątego roku życia, co jest ogólnie znanym takim, taką, taką przedziałką, od dwudziestego piątego roku życia następuje starzenie się organizmu, tak? To jeżeli ktoś nie ćwiczy, to po dwudziestym piątym roku życia masa mięśniowa maleje w tempie pół procenta rocznie.
To nie są dane wyssane z palca, można sobie wejść na Google i poszukać. Ja te dane statystyczne wziąłem ni stąd, znikąd inąd, tylko właśnie z Google. Szukając informacji na temat masy mięśniowej, jej deterioracji, wszedłem na artykuł właśnie naukowy poświęcony temu i stamtąd zaczerpnąłem te dane. Tempo, o którym tutaj mówimy, utrzymuje się do sześćdziesiątki, a potem się przyspiesza jakby o sto procent, tak? Przez pierwszą dekadę po tym, czyli przez sześćdziesiąt do siedemdziesiątego roku życia jeden procent, potem dwa procent, potem cztery procent i po dziewięćdziesiątce do ośmiu procent rocznie. Czyli reasumując, w wieku sześćdziesiątego piątego roku życia mniej więcej średnio osoby nieaktywne fizycznie już są pozbawione do osiemnastu procent masy tkanki mięśniowej, a potem to się naprawdę zwiększa. Zresztą e, wszyscy znamy osoby starsze, mamy może nawet wśród swoich najbliższych i widać też po nich, jak zanikają im mięśnie, prawda? Robią się naprawdę takie chude rączki i nogi. Dlaczego? Dlatego, że mięśnie zanikają w bardzo szybkim tempie. E, naukowcy szacują, e, że możemy tracić nawet do pół kilograma tkanki mięśniowej rocznie. To jest no, szokujące, jeżeli się nad tym dobrze zastanowić. Z upływem lat stajemy się coraz słabsi, a nasze tempo metabolizmu wyraźnie spada. Czyli anti-aging, jak się odmładzać? Między innymi właśnie w ten sposób, żeby zapobiegać utracie tkanki mięśniowej poprzez trening siłowy. Czyli mamy tu do czynienia z odchudzaniem bez efektu jojo, ale z czymś o wiele, wiele większym. Tutaj mamy dwa slajdy, które, znaczy dwie grupy zdjęć, które pokazują dwie osoby, które od marca jedenastego, dwa tysiące jedenastego roku ćwiczyły, miały znakomity efekt odchudzający z tym programem. Tą osobę po prawej stronie, Melisę Koho, znam osobiście, byłem trzy miesiące temu w październiku dwa tysiące dwunastego roku w Teksasie, w San Antonio, gdzie ją poznałem, rozmawiałem z nią. Melisa około dwadzieścia jeden kilo zrzuciła w siedmiominutowym treningu. To jeszcze nie jest jej docelowy wynik, bo chce jeszcze się bardziej odchudzić, natomiast jeżeli w tych, w tych dwóch zdjęć widzicie to, to lewe, gdzie ona, gdzie mąż Blake Koho, który notabene też pracuje w firmie G D O, która jest operatorem tego serwisu, który tam przytula, obejmuje, to Melisa po prawej stronie dzisiaj, to jakbyście ją zobaczyli dokładnie w podobnej pozycji, to jest nie, nie do uwierzenia, jaka, jaka jest różnica. Ona ostatnio ćwiczyła i niedawno temu pobiegła pół maratonu. Jeszcze nie ma siły, żeby biec cały maraton, ale pobiegła już połówkę maratonu. To, jest, to było jej marzenie życiowe, żeby wziąć udział w maratonie. Kiedyś prawdopodobnie pobiegnie cały, jak tylko jeszcze zbuduje sobie lepszą kondycję. A więc program, który autentycznie działa, notabene program, który daje sto procent gwarancji satysfakcji. O tym jeszcze powiem, w każdym razie, jeżeli w ciągu trzydziestu dni nie, osoba, która z niego korzysta, nie zauważy żadnych efektów i nie będzie zadowolona z wyników, ma pełny zwrot kosztów. Także tutaj jest to, ta klauzula zabezpiecza potencjalnego klienta, ale mówię Wam, sam ćwiczę, po dwóch tygodniach widziałem już efekt, w związku z tym absolutnie, jeżeli ktoś naprawdę systematycznie i sumiennie ćwiczy, to nie ma takiej opcji, żeby nie poczuł rezultatu w ciągu pierwszego miesiąca. Dwaj twórcy tego programu. Z lewej strony widzimy przy czerwonym Ferrari, który miałem, miałem przyjemność przez dwanaście dni jeździć. Joel Therrien to jest prezes, taki dyrektor wykonawczy siedmiominutowego treningu, kulturysta, członek ekskluzywnego klubu marketerów internetowych sto milionów. Żeby być w tym klubie, trzeba mieć sto milionów dochodu rocznego. W przeszłości mistrz, mistrz kulturystyki, w zawodach Men's Natural Division numer przeszedł jako, zakończył jako szósty na świecie. Ćwiczy od ponad od dwudziestu ośmiu czy dwudziestu siedmiu lat na siłowni. Jego karierę sportową przerwała choroba, potem przejął po ojcu firmę, którą przebranżowił, ale dalej ćwiczy, jest, jest trenerem i współzałożycielem siedmiominutowego treningu. Drugim założycielem, którego zdjęcia widzimy niżej, Chris Reed, prezes, były mistrz świata w taekwondo, osiemnastokrotny mistrz Kanady, dwukrotny brązowy medalista Mistrzostw Świata i złoty medalista Mistrzostw Świata z dwa tysiące czwartego roku, trener, właściciel Centrum Szkolenia, trener i mentor tysiące studentów, w tym pięciu mistrzów świata. Człowiek, który no, jest chodzącym autorytetem nie tylko w sztukach walki, obaj zresztą i Joel i, i Chris mają czarne pasy w sztukach walki. To nie tylko są sztuki walki, ale to jest również fitness, to jest, to jest również kulturystyka i to właśnie również jest trening siłowy. Także obaj panowie będą już za kilka dni w Warszawie. Dosłownie w czwartek jadę do Warszawy, odbieram ich z lotniska i spędzamy kilka dni razem. W sobotę dwudziestego szóstego mamy notabene konferencję siedmiominutowego treningu w Warszawie, ale o tym jeszcze powiem na samym końcu. Także dwóch ludzi utytułowanych, mistrz świata, złoty medalista mistrzostw świata, to już piętro wyżej jest tylko olimpiada, natomiast nic więcej już nie można zdobyć, żadnego większego lauru niż, niż to, co, co ma Chris. I teraz możemy sobie zadać takie pytanie, jaką inną firmę marketingową założył mistrz świata, złoty medalista mistrzostw świata. No to jest pewnego rodzaju jej unikalność i, i bardzo fajny, bardzo fajny taki, powiedzmy, dowód na poparcie tego, co, co oni razem prezentują i czego uczą. To, co To, czym w zasadzie siedmiominutowy trening jest, moi drodzy, to jest portal internetowy siedem minutowy trening kropka com, czyli seven minute workout kropka com. To jest portal, w którym są udostępnione, jest udostępniona ta metoda treningowa. Tam jest ponad sto trzydzieści filmów treningowych dla osób, które chciałyby otrzymywać od Joela i Chrisa osobiste wskazówki. Już za pięć minut możesz nawet z tego korzystać. To są gotowe materiały, specjalna ankieta, która personalizuje Ci profil w tym systemie. Dostajesz wskazówki treningowe, dostajesz wskazówki dietetyczne, masz specjalne monitory postępu wagi, żywności, gdzie możesz swoją dietę codzienną również sobie analizować. No, obfity portal z całą taką częścią społecznościową, gdzie są grupy dyskusyjne, gdzie są fora, gdzie, gdzie jest taki mini Facebook wbudowany, gdzie można filmy oglądać. Taki wielki portal społecznościowy do wymiany doświadczeń, do zachęcania się nawzajem, do dzielenia się wiedzą, jaką, jaką posiadamy. No, bogactwo, możemy o tym mówić naprawdę. Przewodnik po tym portalu, który nie obejmuje wszystkiego, ma czterdzieści stron. Ja kręcąc film, aby ten przewodnik przedstawić, zajął mi to prawie dwadzieścia osiem minut, a więc nie jestem w stanie w ciągu kilku, dosłownie dwóch, trzech minut opowiedzieć Wam dokładnie, czym ten portal jest. Natomiast jest kompleksowym narzędziem, który pomaga Ci ćwiczyć, trenować, budować swoją masę mięśniową, w ten sposób odchudzać się, odmładzać swój organizm w sensie biologicznym, ale również poszerzać swoją wiedzę dotyczącą zagadnień fitness. Czyli jest to portal, do którego mamy miesięczny abonament, który kosztuje tylko trzydzieści złotych, czyli równowartość dziewięciu dolarów dziewięćdziesięciu siedmiu centów amerykańskich. To w zależności od kursu dolara będzie się wahało między trzydzieści a trzydzieści dwa złote. Co otrzymujemy w tym abonamencie? Nielimitowany dostęp do tego portalu, oczywiście dwadzieścia cztery godziny na dobę, spersonalizowany zestaw ćwiczeń, narzędzia do monitoringu postępu wagi codziennej diety, stałe webinary edukacyjne, szkoleniowe, fora dyskusyjne, blogi, grupy, przepisy kulinarne, społeczność ludzi podobnie myślących, dążących do tego samego celu. Czyli taki wielki portal fitness, abonament trzydzieści złotych. To jest ten produkt. Jeżeli tylko ktoś z Was się kiedyś zetknął z fitness, to doskonale wiecie, jakie są ceny. Trener za indywidualny trening na, na przeciętny klubie fitness bierze od sześćdziesięciu do dwustu złotych. W Warszawie te ceny nie schodzą poniżej stu dwudziestu złotych za jedną sesję. Tutaj masz trzydzieści złotych na miesiąc, masz zestaw filmów, na których Joel i Chris opowiadają Ci dokładnie, w jaki sposób powinieneś ćwiczyć. Um, oczywiście materiały są w języku polskim. W tej chwili podmieniamy część filmów, bo nie podobało mi się wykonanie tej ścieżki dźwiękowej polskiej, więc będziemy je podmieniali na, na poprawione przez studio dźwiękowe.
Natomiast jest to coś, co prawdę mówiąc, moim zdaniem, jest przystępne dla każdego. Tam jest zestaw ćwiczeń do domu i zestaw ćwiczeń na siłownię. Także możesz sobie wybrać, czy chcesz ćwiczyć przyrządami na klubie fitness, czy chcesz ćwiczyć w domu. I ona